Z tej strony Olejnik i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy taką grę. Nie wiem, ale chciałem wam pokazać taką gierkę piłkarską. To gramy. Okej. Takie, że coś. No to jak zaczynam grę. Play. Okej. Gram z takimi tutaj gośćmi. Wychodzimy. Siemano kolano. Trzy, dwa, cztery. Nie, nie. Hmm, co by tu zrobić? Co muszę strzelać? No bo co innego miałem zrobić? Nie rozumiem tego, co tu zrobić. Wejdź mi tutaj ktoś, proszę. Wejdź mi ktoś, nie będę mógł nikomu podać. Okej. Powiedzmy. Mm, ale ale szybko, szybko muszę coś takiego klikać, nie gadaj, że mi strzelą. No jas. To masz ty i teraz psiu. Psiu gol. Jeden jeden. Jak chcecie, subskrybujcie mój kanał. Stawcie dzwoneczko, łapkę w górę. I to wszystko. I na jeszcze inne rzeczy. Ja będę wam za to bardzo wdzięczny. Bo strzeliłem dwa jeden. Postaram się wygrać dla was ten mecz. Postaram się, ale to będzie trudne. Mhm. Okej, nie rozumiem. Biegnie tu ktoś kiedyś? Biegnie tu ktoś, czekam na kogoś. Musimy im pokazać, kto tu jest mistrzem. Dobra. Nie, no nie mogę, no nie mogę to nikogo podać. No i tam taka podanie. No czemu on to przyjmuje, a nie mój?
Jak to zrobić? Jezus Maria, dzisiaj może być nudny odcinek, ale wygrałem to dla was. Hello. Bo wyjaśniony jakoś został, nie wiem jak. O, trzeci level. Prezencik, co tu będzie? A, trzy gemsy. Czegoś, czegoś. O, taki nowy gostyk. No i tyle. Trzeci level, początkowy. Continue. Play. Accept. Continue. Z takimi chłopami będę grał. Nie obchodzi mnie to, gramy. Siemano, przybijamy piątkę jak zwykle. No nie, nie gadaj, że on mi bramkę strzelał. Co? Ja nie mam do niego podać. Bo co miałem tu zrobić? No co miałem tu zrobić? Teraz ja wiem, że mam tu podać ci. Strzelaj, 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 no strzelaj! Jak? Niemożliwe, że on tak z daleka. Proszę was. No dajcie mi wejść w grę. No jak? Tą grę chyba przegram. Psiu. No co? No strzeliłem drugim najlepszym strzałem. Niemożliwe. Same auty. Jest, udało mi się. jeden, dwa, jeden przegrywam w sumie. Ale kończcie później. No co? Jak to trzy jeden? Przecież ja nie mogę grać. Masz to, przyjmij. Nie no, ja chcę to. Psz. To jest tak szybkie, ale dwa trzy. Musimy im dorównać, chociaż widzowie. Dlatego właśnie zostawcie lajka, żebyśmy zdołali tej drużynie wyrównać. Masz to. A masz, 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 strzelaj. No kurde, no zabrali mój. A full team, a przegrałem. To znaczy, że nie zostawiliście lajkacza. Ale subskrybujcie mój kanał. No i ostatnia runda to będzie. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, albo jeśli chcecie odcinki z Minecrafta, no to piszcie w komentarzach.
No i napiszcie w komentarzach słowo ser, to dam wam serduszko. Sześć. Jezus. Barany. Powinieneś. O, gol, jeden jeden. Widzieliście, jaka ładna bramka, widzowie? Gol. Nie, nie gadajcie. Musimy ich okiwać. Wezmę. Okej. Kiwamy. Kiwamy, kiwamy. Nie wiem, co ja mam tu zrobić. Nie wiem, do kogo podać, czy ciebie podam. Ja. Tak, za reklamę. Za reklamę sobie patrzę. Ta reklama. Zrobię wam cięcie do końca reklamy. Okej, już jest koniec reklamy. Wyłączam. Nie, no nie mam cztery walczymy. No co jak oni tak bramkę szybko strzelili? Jak? Bo ja nie mogę grać. No i co ja mam? To masz. Heal. I co? Hej. No jak? Ja już się z wami dzisiaj, no, dzisiaj żegnam. Pa, pa!